Witajcie na Wegetubie. Dzisiaj mam gościa, Monikę Brodkę. Monik, Brodku. Jeszcze raz. Dzisiaj mam gościa, Monikę Brodkę. Cześć. Co będziemy robić? Będziemy Monika? robić risotto z Bobem. Bob jest. Będziesz przyszedł. Michał, Monika i Bob. Zaczynamy. Moja, ja wiem, że ty oprócz śpiewania uwielbiasz gotować. Prawda? Nawet masz. I bardzo lubię risotto. To jest w ogóle jedno z moich ukochanych dań. i Przygotowuję je cały rok. Na każdy sezon mam inne dodatki, więc się bardzo cieszę, że będę mogła takie jedno u ciebie je jadłem kiedyś. My się z Moniką znamy całkiem dobrze, tak. szczególnie od pewnej niesłynnej <noise> historii w Petersburgu, ale to nie jest To nie jestem tego odcinka, dokładnie. Ehm, I wiem, że masz super Instagrama, gdzie właśnie masz swoje alter ego Moniamonci. Moniamonci. Tak, Monia dokładnie. Czasami się tam wyżywam kulinarnie. To prawda. Bardzo... Bardzo długo się dzielić moimi y, przepisami z moimi słuchaczami. I w ogóle jest też dużo osób, które na przykład w ogóle jakoś y, może nie do końca y, słucha mojej muzyki na co dzień, ale śledzi mojego y, kulinarnego Instagrama. To jest ciekawe. To zupełnie inna publika, słuchajmy. So, Zaraz będziemy sobie jeszcze dalej y, tutaj. Rozmawiać, Zawożyć. a ponieważ wie, że Rizotto dość długo nam się zazwyczaj robi, ponieważ musi się po prostu gotować, więc zacznijmy e, robić je. E, ja w ogóle zacząłem gotować po wyjaździe do Indii e, według filozofii pięciu elementów. Dlatego e, pewnie ta kolejność dodawania będzie troszkę inna niż tą, którą e, Ty znasz. To jest taka fajna technika jakby e, dodawania elementów wedle ich naturalnego układu energetycznego. Monia, potrzebujemy. E, <laughs> Wiedziałam. Cebulki? Wiedziałam, że, myślę, że krojenie cebuli. Wiem, że umiesz. E, dużo osób będzie chciało zobaczyć, jak Monika Brodka sieka cebulę. Czy ja słyszałam taką teorię, że jak kroi się cebulę, to trzeba e, oddychać ustami, a nie nosem? To powoduje, że, e, że nie będziemy płakać, zaraz to rozumiemy. Ale to działa, rzeczywiście. Tak? Tak? Mam taka, to działa, prawda? mam taką bardzo ostro cebulę. No ten nóż jest bardzo duży. To chcesz mniejszy może? Nie, spokojnie, poradzę sobie. Wiem, że to jest test tutaj dla gościa. Test kompromitacji, ale. Ja to po prostu ogarnę. Tak, tak, chcia, chcia. Ja nie wiem, czy zauważyłeś, że kroję lewą ręką, ale wszystko inne robię prawą. Jestem oburęczna. To jest bardzo dziwne. A co jeszcze robisz lewą ręką? Myje czy zęby. Myję zęby lewą ręką. Czy nie nadaje się na fonie. Nie, no moje zęby w bad bingtona, gram też lewą ręką. Chyba po prostu byłam kiedyś leworęczna, ale niestety zmusili, zmusili nie mnie w szkole do pisania prawą, więc w sumie używam obu rąk. Czy to jest poziom posiekania, który odpowiada ci, tak, czy jeszcze cudownie. powinno być to? Na, Odzorowałaś na ide, idealnie e, kształt zielony ryżu, myślę, że wiesz, tak. super. Słuchajcie, o, tej cebulki oddychać. wystarczy. Dobrze e, pamiętajcie, żeby... E, właśnie przy to nie dodać za dużo cebuli, ponieważ to nie jest cebulowa, to nie jest takie danie, gdzie naprawdę potrzebujemy cebulę skarmelizowaną. Ona ma tylko tam gdzieś z tyłu sobie po prostu istnieć, istnieć e, smakowo, więc e, mam rozgrzaną oliwę. E, I teraz po prostu przekładamy e, cebulę na rozgrzaną oliwę i dokładnie, delikatnie ją szklimy. Nie, nie, nie smażymy na kolor. E, właśnie w risotto chodzi o to, żeby e, te elementy nie były… Jak to się obsługuje? O, dziękuję. Słuchajcie, cebula się e, podsmażyła. Czyli na razie się zgadza z takim podstawowym na się zgadza, przepisem ta, na risotto. Na razie się dokładnie zgadza. Oliwa, e, e, cebula i ryż. Ten element następny, czyli por. I mhm. też poproszę Cię, żebyś go tutaj mi ładnie posiekała. Nie, Wystarczy wszystko co połóweczkę. najgorsze no nie nie. Odetnij tą część zieloną, ponieważ jej nie potrzebujemy. Ona jest taka dość gorzkawa i ona się nam przeda świetnie przy okazji jakiegoś wywaru. Nie masz mniejszego noża? Mam. Tylko mniejszy może okazać Dobrze. się e, nie tak ostry, Dobrze. ale ale, poręczny. ale bardziej poręczny. Jak kiedyś przypadkowo robiąc e, właśnie z e, spora, gdzie rzeczywiście tego pora było dużo, zauważyłem taką prawidłowość, że właśnie e, ten por w czasie gotowania idealnie się rozgotowywuje... I robi się e, słodki, nie? Robi się, ale wiecie, robi się super kremowy mhm. i to jest właśnie takie lepiszce. Które bardzo przypomina właśnie jak dodasz w normalnym risotto Ser. masło i, mm -hmm. i parmezanu. I teraz dodamy właśnie tego pora nie po to, żeby dodać smak pora, tylko właśnie żeby uzyskać tą, tą kremowość. Zobaczcie, ryż tak naprawdę się nam trochę zeszklił, ale nie złapał jeszcze koloru. Wszystkie ziarenka są błyszczące. nie poproszę pora, dodamy go do naszego garnka. I to jest chyba ten element, który trochę by się różnił od takiego klasycznego robienia Rizota. Pewnie tego, ten, tego pora normalnie dałoby się razem z cebulą, dopiero później ryż, ale ponieważ są to tak krótkie czasy smażenia, a por nie lubi być karmelizowany i wtedy, kiedy łapie kolor, on po prostu robi się gorzki mm -hmm. i niezbyt ciekawy. Dlatego teraz damy mu chwilkę dosłownie minutę tak, żeby on zmiękł, zeszklił się i zaczniemy dodawać resztę składników. A powiedzmy. Jakie masz takie w ogóle Twoje inspiracje kulinarne, co cię, co cię w ogóle kręci właśnie w kuchni? Ja najbardziej kocham kuchnię japońską, aczkolwiek nie, nie dorastałam w tej kulturze, więc nie jest dla mnie takie naturalne posługiwanie się nią płynnie, ale z każdego wyjazdu z Japonii przywioz, przywożę jakieś produkty, przywożę przepisy i staram się trochę ją też odtwarzać u siebie w domu. Więc dużo gotuję ze składnikami japońskimi. Pewnie nie jest to tradycyjna japońska kuchnia, ale e, lubię kuchnię azjatycką generalnie. No i ostatnio też e, wkręciłam się w robienie makaronów. Dostałam na no, urodzinę e, taką ręczną, srebrną maszynkę do, e, do makaronów i wczoraj na przykład zrobiłam ravioli z dynią piżmową i z y, szałwią. że po, po twoją nieobecność pożyczyłem tą maszynkę. Tak? Jest, jestem zapoznany o, z nią. Wiedziałam, <laughs> że nie było jej w domu przez moment, to byłeś ty. Por nam się e, już troszeczkę z, tutaj podsmażył. Z Musimy dodać teraz odrobinę soli, czyli e, elementu wody, mhm. e, tak żeby zachować naszą kolejność. Czyli mamy teraz kolejny element, mnie wino i, e, i płatki drożdżowe. E, I płatki drożdżowe to taki właśnie element, który w wegańskich daniach świetnie imituje na przykład właśnie dojrzały ser, bo mają taką e, intensywną nutę umami. Dodasz słuchaj do naszego lizotta proszę. Bardzo proszę, powiedz ile? Wiesz to całość. Całość. Całość, oh, tak. Wow. Naprawdę nam też fajnie zakremuje i e, doda naprawdę intensywnego smaku. Oj, tak. I e, białe wytrawne wino. Musimy je na początku odparować. Dobra. Dobra. Słuchajcie, mamy e, odparowane już e, delikatnie wino i teraz po prostu e, trzeba dolewać powoli. E, Właśnie wywar warzywny. Potrzebujesz jakąś pochelkę? Tak. Czy sięgniesz na górze mam? O, oczywiście. <laughs> Udało ci się. Tak. E, I jak zwykle, jakby pewnie wiesz, e, że w to jest najważniejsze, żeby dodawać właśnie małymi e, tak. porcjami. I po prostu przez przynajmniej pierwszych pięć. E, nawet czasem 10 minut po prostu mieszać to dość często chodzi o to, że ryż ma w sobie skrobię, skrobię. i im częściej ją właśnie poruszymy, tym tej skrobi więcej się wydzieli Aha. i to jest też jakby ten element spoiwa. spoiwa i takiej kremowości w risotto i też dlatego ważne jest, żeby mieszać taką właśnie drewnianą łyżką, która ma dość grube ranty, mhm. ponieważ w pewnym momencie to ziarno już się gotuje, będzie miękkie, jakbyśmy mieli taką silikonową ostrą szpatułkę, ona bym Mogła po prostu poprzecinać te ziarna, a według Włochów jest to wielkie fopa, jakby te ziarenka były takie po prostu porozcinane. Nice. nice. I z to się gotuje. Cały czas mieszam, a potrzebujemy zrobić pesto. To jest takie trochę szybkie pesto, ponieważ nie ma w nim orzeszków, ale ponieważ są tutaj. Jest tutaj fasola, więc to jest takie dość, dość bogate Solidne. to. Mhm. Więc nie potrzebujemy tych orzeszków. Także jakbyś mogła przesiekać dobrze e, koperek, e, Czyli to też, będzie ręczne pesto. To będzie ręczne wow. pesto. dokładnie. E, zetrzeć albo po prostu też posiekać drobno e, okay. pół ząbka czosku. I pomieszamy to słuchaj, z oliwą i z płatkami drożdżowymi. E, I tym tak naprawdę wykończymy e, już gotowe risotto. Bardzo dużo Tak. Ale zobaczysz, że to naprawdę będzie fajny efekt. A powiedz mi, czy w ogóle yy, to swoje gotowanie i na przykład muzyka jakoś się krosuje, czy to są takie dwie pasje, kompletnie, które się nie da połączyć na przykład? Nie no, yy, komponowanie i gotowanie jest bardzo do siebie podobne, szczególnie. Yy... Sposób, w jaki ja komponuję i sposób, w jaki gotuję się, bardzo y, to pokrywa. To jest y, bardzo intuicyjny, y, taki improwizacyjny proces, bo ja najczęściej jednak nie gotuję z książek kucharskich, tylko mam jakoś w głowie zakodowane. Smaki w różnych szufladkach. Czyli co? Po prostu jest to bardzo... Sam proces twórczy jest. Sam proces podobny. twórczy jest bardzo podobny. Słuchaj, tak, e, koperek świetnie posiekałaś, prawda? E, I teraz e, potrzebujemy czosnku. E, a znasz przykład patent na robienie właśnie pióra z czosnku? Nie, Ale pokaż nożem. mi jeszcze bardzo, bardzo... E, że takie? Mhm. O, to ok, więc daj Przeznam. połówkę, bo tak to będziemy strasznie zionąć tym czoskiem. I słuchaj, mamy już taki czosnek lekko właśnie zmiażdżony. Właśnie. Mhm. To tak, podsypujemy odrobinką soli, żeby puścił sok, puścił sok. Mhm. i sobie takim ruchem, A, trochę, tak, trochę takim łódeczkowym ja to nazywam, mhm. on cię idealnie rozciera. Wow. Także nie potrzebujesz Super. brudzić jakiegoś tam, wiesz, device'u, żeby po prostu zetrzeć czosnek. Teraz dodaj, słuchaj, do, do miseczki i pomieszaj z oliwą i z… Z płatkami. Dobra, zostawiłem sobie kapkę tak, żeby dodać właśnie oliwę teraz dosłownie odrobinę. Ostatni element, jesteśmy w elemencie ziemi, dodaję bub, czyli Praktycznie mogę już cały czas dolewałem odrobinkę wywaru tak, żeby mniej więcej uzyskać taką mm. konsystencję. Lejącą. Ale bardziej też jakby chodziło mi, próbowałem te ziarenka, one już są takie aldente. Też ważne w Lizo to, żeby go po prostu nie przyciągnąć on, żeby nie był takim rozgotowanym ryżem, który o, pamiętamy pewnie z, z czasów dziecięcych z przedszkola. Także dodaję teraz ugotowany, zblanszowany bób. Wszystko jest bardzo gorące, dlatego wystarczy, że to dokładnie pomieszam. Wow, I ale zakończam... Te dają taki zapach y, jak sos pieczeniowy trochę. Tak? Naprawdę. Oh. To pamiętam I ostatni element ogień pieprz. Dodaj jeszcze do końca e, płatki drożdżowe. Będziemy mieli ten... E, Pesto à la gramolotę gotowo, mm -hmm. um, A słuchaj, ja u Ciebie w ogóle zacząłem na Instagramie um, taki wpis o Zero Waste. Sam jakby um, uważam, że to jest super. Um, nie wiem, czy, czy nazwać to ruch, czy, czy, czy jakby filozofia, ale powiedz mi, co jest dla Ciebie jakby ważnego właśnie w, w tym. Um. Ja prowadzę taką serię, która nazywa się Kreatywne Resztki. Od czasu do czasu wrzucam stories na, na moim Instagramie i wzięło się to chyba z moich jeszcze y, takich młodzieńczych, y, chudych czasów, kiedy przeprowadziłam się do Warszawy i wiesz, y, w tej lodówce nie było zbyt wiele składników. Więc miałam zawsze jakąś taką naturalność w komponowaniu trochę dań z niczego. Więc często jest tak nadal, że wracam z trasy i moja pod, pod, lodówka świeci pustkami. Jest, są tam jakieś trochę zeschnięte warzywa i na przykład, nie wiem, kolba kukurydzy, która widzisz, że już nie nadaje się za bardzo do ugotowania, ale można, nie wiem, z niej wycisnąć jeszcze sok. Jak przygotowuję zupę, to staram się te wszystkie warzywa, które są nawet wygotowane. Zblendować później, dodać do tego, nie wiem, kaszę jaglaną, yy, przyprawy yy, upiec to jako pasztet. Więc yy, ja po prostu na tym Instagramie pokazuję, że to wcale nie musi być trudne i yy, sugeruję podsyłam yy, pomysły, co można zrobić z dosłownie dwóch, trzech produktów, które mamy w lodówce, które już może nie są największej świeżości, ale można nadal przy, przygotować z nich yy, super fajny yy, obiad. I wydaje mi się, że jeżeli gotuje kuchnię wegetariańską, to wiesz, po prostu jest to duża sprzeczność, żeby, nie wiem, nie jeść mięsa, być wegetarianinem, a jednak w ogóle nie zwracać uwagi na to, wiesz, że wyrzucamy wyrzucam. mnóstwo jedzenia, kiedy Dokładnie. jest to kompletnie niekonieczne. Słuchajcie, podamy link do Twojego Instagrama w opisie. Zobaczcie właśnie te pomysły i co Monika tutaj dla Was przygotowała. Rizotto odpoczęło już naprawdę z 5 minut, także na pewno nam się no. ładnie zwarło i tutaj <laughs> pięknie mm. zrobiło. Teraz słuchaj, e, dodamy właśnie ten e, pesto alla tak? To wszystko, tak? tak. To okay, w I to dodam właśnie takiego raz, że e, mega smaku właśnie koperku, a koperek świetnie się komponuje właśnie z bobem. Zobaczcie, jest idealna kremowość to, to rizotto naprawdę ma taką konsystencję dokładnie jaką powinno mieć. Czyli po prostu sekretem są te płatki drożdżowe. Tak, no i ten porcój, który naprawdę go tutaj nie wyczujemy i nie zobaczymy, ale uwierz mi, że zrobił swoją robotę. Mhm. Mam jeszcze jeden element, który nam fajnie podkręci danie. Oliwę smakową już robiliśmy ją, czy też tłumaczyłem wiele razy na kanale właśnie, jak ją zrobić. Co to, tutaj, to, za smak? to jest akurat lubczyk. Lubczyk. Tak. Lubczyk. O, ciekawe. Monia Monci i Miki <grym> próbują rizotta. Łyżką czy widelcem? Ja lubię łyżkę. Lubię Może być łóżka, no super. Ekstra. Saj, jesteś mniejszą niż większą porcję. Bardzo się cieszę. Bardzo Ci dziękuję za zaproszenie i za tą no, przepiękną rizotką. Ja dziękuję mi za pomoc. Przyjemność, wielką tutaj zrobiłeś teraz. Bardzo pyszne, ale rzeczywiście w ogóle ma taką konsystencję risotto z serem i z, z masłem. Dokładnie. Miałeś rację. Naprawdę. Trudno się domyślić, że nie ma tych elementów, mhm. a ta kremowość jest naprawdę perfekcyjna. Monia, super, że wpadłaś. Bardzo Ci dziękuję e, jeszcze raz za zaproszenie. Bardzo miło Cię było gościć w mojej kuchni. E, pamiętajcie o e, komentarzach, e, dawajcie lajki, subskrybujcie, bądźcie na bieżąco z kolejnymi. Roślinnymi przepisami. Cześć.